Powiatowy Zarząd Dróg w Wieluniu od września będzie miał nowego kierownika. Długoletni szef jednostki Antoni Burzyński postanowił przejść bowiem na emeryturę.
Jest czas, który zobowiązuje do tego, żeby powiedzieć, że należy przejść na emeryturę. No może jest to ciężka decyzja, powiem, dla osób, które prowadzą w miarę aktywny tryb, <laughs> prawda, życia tego związanego z pracą. No ale myślę, że trzeba się z tym pogodzić i po prostu ustąpić miejsca młodym też ludziom, prawda, prężnym, działającym z rozmysłem, z rozwagą.
Dodajmy, że Antoni Burzyński przepracował na drogach 40 lat, a od 14 jest kierownikiem Powiatowego Zarządu Dróg.
Pierwszą moją pracą, którą podjąłem, był rejon dróg publicznych w Nysie. To jest w województwie opolskim. Później była przerwa na służbę wojskową dwuletnią. No i po tej służbie wojskowej dwuletniej rozpocząłem w 73 pracę tutaj właśnie w Wieluniu, pracując w rejonie eksploatacji dróg publicznych. Następnie przekształciło się to w rejon dróg publicznych, w zarząd dróg i w roku 1999 powstał Powiatowy Zarząd Dróg. No, byłem tą osobą, która organizowała tą jednostkę. No i później zaproponowano mi, żebym również był kierownikiem tej jednostki. Zgodziłem się na to. No i tak przez 14 lat do chwili obecnej pełnię tą funkcję.
Ile kilometrów dróg wyremontowano za czasu kadencji szefa Powiatowego Zarządu Dróg?
Mamy sieć 365 kilometrów. Jest to sieć, która po roku 98, bo to był przełom 98, końcówka 98, początek 99, była siecią zaniedbaną, dlatego że te drogi jako drogi niższej, powiedzmy sobie, kategorii były postrzegane przez te firmy, które, prawda, zarządzały, w sposób, powiem tak, po macoszemu. Myślę tak, że gdzieś w granicach 50 kilometrów dróg zostało przebudowanych. Nie chciałbym się tutaj, prawda, bawić w takie bardzo precyzyjne wyliczenia. Natomiast mogę powiedzieć, że w ramach programu Przebudowa W szlaku bursztynowego. W tym programie wykonaliśmy około 32 km za 28 milionów.
Przy okazji wizyty w Powiatowym Zarządzie Dróg dowiedzieliśmy się, jakie prace remontowe są prowadzone obecnie.
W tej chwili wykonaliśmy odcinek około kilometra w miejscowości Łagiewniki. Jest to odcinek, który ma nową nawierzchnię, ma kanalizację burzową, ma chodnik, ma ścieżkę rowerową. Także te oczekiwania, które były nam stawiane, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, są realizowane. Nasi szefowie przyjęli te rzeczy, które podnoszą walory bezpieczeństwa na pierwsze miejsce i realizujemy.
Bez wątpienia jednym z najbardziej znaczących zadań była realizacja projektu szlaku bursztynowego, dzięki któremu wybudowano 32 km dróg.
To była taka najbardziej znacząca, najbardziej widoczna część, powiedzmy sobie, przebudowanych naszych dróg, co ucieszyło i nas jako zarządcę, bo mamy z tego tytułu mniejsze koszty, prawda, związane z utrzymaniem. No i myślę, że wszystkich użytkowników, którzy no, mogą jeździć w sposób bezpieczny, bardziej komfortowy, cieszyć się po prostu tym, że można użytkować właśnie takie drogi.
Nam Antoni Burzyński zdradził, czego najbardziej będzie mu brakowało po przejściu na emeryturę i jakie ma plany na przyszłość.
To, czego mi będzie najbardziej brakowało, no tak nie za bardzo sobie wyobrażam, jak w tym <laughs> domu będę mógł siedzieć, prawda, i nie myśleć o drogach. Telefon mam włączony obecnie przez 24 godziny, nie wspominając o okresie zimowym, prawda, kiedy no, tych telefonów jest znacznie więcej, bo może i tych problemów, prawda, i tych takich spraw trudnych dla użytkowników jest również więcej. No myślę, że to troszkę będę chciał odpocząć, no i myślę, że no jeżeli będą takie możliwości, to może w jakimś tam, powiedzmy sobie, stopniu no będę chciał podjąć jakieś tam działania typu nadzory czy projektowanie i no, w jakiś sposób no, być w dalszym ciągu w kontakcie, prawda, z tą swoją branżą dróg, mostów.
Zarząd powiatu nie zajmował się jeszcze tematem nowego szefa Powiatowego Zarządu Dróg. Nie można wykluczyć, że przez pewien czas jednostka będzie miała pełniącego obowiązki kierownika. Antoni Burzyński na swoim miejscu widziałby Alicję Krzemień, która jest jego zastępcą.
Prawie 32 km dróg. Nie wiem, kto mnie zastąpi, no więc decyzję podejmie zarząd powiatu, który będzie, myślę, wybierał osobę Taką, która będzie odpowiadała. No myślę, że moja pani, która pełni obowiązki, która jest zastępcą, jest osobą na tyle przygotowaną, na tyle kompetentną, że w zupełności sobie poradzi. Myślę, że te osoby, które tutaj wspólnie razem pracowały ze mną, są osobami przygotowanymi na tyle, że sobie poradzą.